Widok na deltę Dunaju z tarasu przy pokoju, gdzie się zatrzymaliśmy. Tutaj pozostałości starego PGR-u, bloki normalne. Odgłos wsi. Kury utuczone takie, że hej.
It's okay?
It's okay.
Something help?
Everything is okay, the weather is okay. Jesteśmy w miejscowości Murighiol, się zatrzymaliśmy w takim oto Casa Badea. I zatrzymaliśmy się w Murighiolu, takiej małej miejscowości nad deltą Dunaju. Tak wygląda folklor rumuński. Tak wygląda miasteczko. To jest na samym skraju, tu już dalej ptaki nie latają, zawracają, bo nie mają dokąd lecieć. Ale spotyka się też taki folklor starej wsi rumuńskiej. Idziemy w kierunku delty. Psy szczekają, wilki jakieś. I dochodzimy do delty. Tam się osiołek pasie. Osiołki pasące się nad brzegu. Jeden, drugi i tutaj trzeci. Taki samotnie stojący. Do miasteczka. Widać, że kiedyś ono było w lepszej kondycji. Stare jakieś zabudowania. Tam wcześniej pokazywałem blok PGR-owski. Tu były jakieś olbrzymie gospodarstwa rybne. Dochodziło do tego, że zabijali ptaki, bo ryby im kradły. Obecnie raczej turystyka się stała dominującą. To jest jeden z przykładów takiego domu, gdzie można znaleźć nocleg. Przy jednej z głównych uliczek. Każdy pokój z prysznicem. Wygodny. I z klimatyzacją. Zatrzymaliśmy się w Casa Badea. U nas także budowali bloki przy PGR-ach i to jest właśnie blok PGR-owski.
Wioska wioską, o zdrowie dbać trzeba, jest apteka, przy poradni jakiejś. Dochodzimy do centrum. Widać, że kiedyś to było bardziej dostatnio żyjące miasto. Chociażby z tego powodu, że tam na wprost z tymi podcieniami kiedyś musiał być bar, bo jeszcze napis został. Teraz wymiecione równo. Nic się nie dzieje, nikogo nie ma, ale zaraz pójdziemy obejrzeć jedyną restaurację, która tutaj istnieje. Skręcamy w uliczkę i mamy magazyn Mixed Laguna, gdzie można piwa się napić. I co jeszcze to nie, a to dalej białe takie. To jest jedyna dostępna restauracja, Manu BBQ. O tej porze to knajpka jeszcze zamknięta. Chociaż nie, otwarta. No tak wygląda. A z drugiej strony w ogrodzie pod drzewami są jeszcze inne stoliki. Wewnątrz tak to wygląda. I są domki po drugiej stronie z małymi werandkami i stoliki. I tutaj w cieniu akacji i innych drzew można złapać chwilę oddechu od słońca i upału. Domki, jak widzimy, są puste. W ogóle ludzi mało. Tutaj są tylko napaleńcy delty Dunaju, czyli ptaków, ryb, wędkowania, fotografowania. Delta taka jest, a w okolicach Murighiolu znajdowało się kilka rezerwatów. Pojedziemy je zobaczyć. Zobaczymy, co z nich zostało, bo podobno jest bardzo niski poziom wody. Rezerwat Sanaturi. Kompletnie teraz wszystko tutaj wyschło. Według słów naszego gospodarza, jeszcze 2 lata temu na tym zbiorniku bagnistym pokrytym wodą można było spotkać stada liczące 50 osobników flemingów, jak i innych ptaków błotnych. Obecnie sucho. Ogrodzenie tylko zostało, żeby rezerwat zabezpieczyć. Nic więcej. A tak z bliska wygląda właśnie to wyschnięte bagno, które kiedyś było ostoją ptactwa. Rezerwat. Wyschnięte totalnie. Nie ma wody, nie ma ptaków. Poziom wody na samej delcie jest jakieś 2 metry niższy niż powinien być. Wszystko jest powyżej tego, co kiedyś było w wodzie. Brak wody, brak wody. Oni tłumaczą to tym, że tu nie było opadów deszczu od długiego okresu czasu, na wiosnę w ogóle nie padało. I taki jest tego efekt.
Wymarłe bagno, gdzie kiedyś był rezerwat ptaków. Nic nie ma. Nic nie ma. Ani wody, ani ptaków. Pojechałem w stronę innych bagien przez taką wiochę, a tam też susza. Nie ma wody. Zresztą tutaj widać, jaka susza jest. Wszystko wyschnięte, na wiór. Delta Dunaju wysycha. Gospodarstwa upadające. To jest dziura jeszcze gorsza niż tam, gdzie my jesteśmy, bo tam jakaś turystyka jest, tutaj nie ma tego. A one, patrz, chcą wejść do domu, a brama zamknięta. Jakieś podupadające zabudowania, cała grupa domów. Tutaj w tej delcie Dunaju pada wszystko. Ludzie się wyprowadzili. Dzień dobry, dzień dobry. Wyprzedzili nas rowerzyści. Jak się prezentuje Murighiol od strony delty. Ogródki warzywne. Dynie czy arbuzy? Chyba dynie. Bo arbuzy to już są, a to dopiero kwitnie. Taka brzoskwinka, malutka, a już rodzi owoce. Porzucone łodzie, sieci rybackie. I taka chałupa w trakcie budowy nad samym brzegiem. Taki upał, że nawet psiaki odpoczywają w cieniu. Zbudziliśmy je. Nie są zbytnio zadowolone. Mają ludzie takie domy. Winogrona, inne owoce. Tutaj figa. A tam po drugiej stronie ulicy mamy jedyny warzywniak. O, patrz, na tym ruchliwym skrzyżowaniu by doszło do stłuczki. No ale się udało. Kupiliśmy arbuza. Najmniejszego, jaki był. No ale i tak ważył 10 kilo prawie. Wszyscy tu przyjeżdżają. Jedyny warzywniak już obserwowaliśmy, to teraz idziemy do jedynego marketu. W nim można dostać wszystko, od sznurowadła po wódkę. A tak wygląda wejście do niego.